Zastanawiałem się, nie ukrywam, że rozmawiałem z Grzesiem, bratem Jacka, zastanawiałem się, w jaki sposób zostawić w Mielcu taki trwały, namacalny ślad po Jacku. Mam nadzieję, tak jak my wszyscy mam nadzieję, że powstanie coś, co będzie pomagać pamiętać o facecie z Mielca, genialnym artyście, fantastycznym człowieku i znakomitym kumplu, o Jacku Polaku.
Dokładnie.
Chcemy, aby dzięki Mieleckiemu Budżetowi Obywatelskiemu stanęła tutaj ławeczka. Ławeczka grającego Jacka, ławeczka, na której będzie można przysiąść i może kiedyś zorganizujemy, tu koledzy zagrają mini koncercik taki ławeczkowy. Miejsce, które będzie przypominać Jacka Polaka.
Oczywiście. No tutaj właśnie bardzo często Grześ wspominał, brat Jacka, Grzegorz Polak, wspominał, że często przesiadywali sobie w tym parku, schodzili się różni ludzie, rozmawiali sobie na tematy muzyki, nie tylko. Dlatego myślimy, że to byłoby bardzo fajne, że właśnie ten człowiek, który, tak jak Krzysztof wspomniał, został tutaj, był zawsze tutaj, tworzył tutaj i zawsze podkreślał, że jest z Mielca, no, że zostałby tutaj jakoś uhonorowany tą ławką w tym właśnie miejscu, gdzie bywał, gdzie każdy mielczanin, który chciałby sobie koło niego usiąść, będzie mógł to zrobić.
No, wszystko koledzy już powiedzieli. Ja myślę, że oprócz tych duchowej spuścizny po Jacku, czyli w formie tej muzyki, która miejmy nadzieję będzie dalej żyła, nie tylko w formie nagrań, ale też i grania na żywo, dzięki temu, że zespół zdecydował się działać dalej. Tutaj właśnie jest z Markiem, który jakby przejął główną rolę po Jacku w formie gitarzysty i wokalisty. Będzie też taka wizualna pamiątka, która pomoże tam zachować nam pamięć o Jacku.
Kto jest autorem projektu ławeczki?
Autorem projektu jest pani Agnieszka Świeżowicz, to jest krakowska rzeźbiarka, artystka, która ma na koncie wiele podobnych produkcji. Dodam, między innymi jest współautorką Tadeusza Nalepy, tego, który chodzi po Rzeszowie. Jest współautorką także Mieleckiego Gryfa z rynku i wielu innych podobnych instalacji. Konstrukcja oczywiście w przypadku wygranej w Mieleckim Budżecie Obywatelskim, konstrukcja ta technologiczna tej ławeczki to będzie odlew z brązu, dosyć mocna konstrukcja, zwarta, a więc myślę, że taka, która może się oprzeć pewnym destrukcjom osób, którym się powiedzmy nie będzie ta konstrukcja podobała.
Możecie podpowiedzieć, jak głosować? Który numer projektu?
Tak. Wiemy już, że od 20 do 30 września Mielczanie, podkreślam, mieszkańcy miasta Mielca będą głosować w Mieleckim Budżecie Obywatelskim i wybierać projekty i pomysły nadesłane przez mieszkańców miasta Mielca. Jednym z nich jest właśnie Ławeczka Jacka. To jest projekt numer 6, dlatego zachęcamy wszystkich mieszkańców, by oddali głos na ten projekt. To będzie pierwsza, mogłaby być pierwsza instalacja tego typu w tym miejscu. W ślad za nią mogłyby się pojawić kolejne, upamiętniające tych wspaniałych Mielczan, którzy związani są nie tylko ze światem sztuki, ale i być może z lotnictwem, ze sportem. W tym miejscu myślę, że to jest dobre miejsce. Myślę, że to jest dobre miejsce na właśnie tego typu instalacje, tego typu upamiętnianie w sposób taki sympatyczny i przepraszam może za słowo, ale taki namacalny, na przykład Jacka Polaka.